Siemanko, z tej strony Pan Ciasteczko. Jestem u was już pierwszy raz. Jestem pod postacią kotka małego, ponieważ no, nie mam maski ciasteczka i cieszę się, że jestem pierwszy raz z wami. To mój pierwszy odcinek. Mam radę na VIP-a. Kto zna mój Star Planet, więc będzie. Słuchajcie. Jeżeli macie na koncie z tego telefonu 11 zł i 7 groszy i bardzo, bardzo marzycie o VIP-ie, a czekajcie, to kliknijcie VIP na tydzień, kliknijcie w komórkę, podajcie swój numer telefonu, jak znacie, jak nie, to spytajcie mamy, ale nie wiem, czy się zgodzi. No, ja już mam VIP-a, ale w poniedziałek mi się skończy. A dziś mamy... O ile się nie mylę, to... Czekajcie, pan Ciasteczko nie wie. Musi myśleć. Dzisiaj mamy... Aha, piątek mamy. Dzisiaj mamy piątek, a w poniedziałek mi się VIP skończy, bo na tydzień mam. Chcecie poznać, to pan Ciasteczko nie jest dziewczyną, bo mi wredni ukradli konto i no to słuchajcie, będzie tak super. To wpiszcie sobie do przyjaciół Diana Pies, Diana Pies, Diana Pies, Diana Pies, Diana Pies. I mam dla was informację. Jeżeli chcecie wiedzieć, kto to jest Milikotek Mistar, napiszcie w komentarzu, kto to. I spytajcie, jeżeli chcecie wiedzieć, to napiszcie Pan Ciasteczko, kto jest Milikotek Mistar, ten kto nagrał jakąś znaczeczkę swojego psa, ja go znam, ja wiem kto to. No niestety kotek, no przykro mi. Dobrze, było fajnie. To radzenie na VIP może zadziałało. A mi to nawet szybko zadziałało, tylko że mam kasa zejdzie. Ale chcecie mieć VIP-a? No. Pan Ciasteczko was pozdrawia. Ej, pan Śmietanka, jeżeli to oglądasz, wiem, że jesteś wardezem. To na razie. Cześć!